Siema, jestem Pakil, to jest kolejny odcinek. W tym odcinku sprawdzimy sobie nowy tryb do broni. Więc torba, dokumenty, telegramy do broni i w sumie Valentine mnie interesuje. Aha, czyli to są nasi jakby sojusznicy, obywatele, których chyba mamy chronić. Tutaj mamy w ogóle amunicję. W ogóle beczkę mamy? Po co nam ta beczka? Chyba że tą beczkę po prostu mamy gdzieś ustawić w taktycznym miejscu i potem ją wysadzić przy jakiejś tam fali. Ale dobra, na razie nie wiem, gdzie to ustawiać, więc nie ruszamy. Tutaj mamy generalnie amunicję, rewolwery. Graczy jest już chyba trzech, choć tutaj mamy na tabeli dwóch. Nie wiem, czemu na minimapie nas jest trzech. Coś się chyba zbagowało, ale ciekawie wygląda ten tryb, jak na razie. Zobaczymy później. Dobra, czyli chyba, że możemy jakiegoś gościa po prostu zwerbować, żeby za nami latał. Aha, każ podążyć, dlatego jest taki gościu potem niebieski. Okej, ale my nie potrzebujemy nikogo. Gdzie by zająć dobrą pozycję? To możemy tutaj wyjść, o. Albo w sumie możemy wyjść na stajnię. Zastanawiam się, w ile osób można grać te telegramy. Czy w czterech, czy w siedmiu, czy w dwóch. To się okaże. Da się przywołać konia? W tej chwili nie można przywołać konia, no niestety. No to lepiej sobie właśnie przygotować bronię przed rozpoczęciem właśnie tego trybu. No niestety nie mam karkano, ale mam przynajmniej karabin czterotaktowy, więc czekamy. Możemy już pominąć przygotowania w sumie, żeby się to zaczęło. Jeszcze gościu musi zatwierdzić to, ale chyba nie wiem, czy wieżę można pominąć, albo po prostu jeszcze się przygotowuje w jakiś tam sposób. No generalnie sobie zobaczmy jeszcze na mapę. Aha, czyli to terytorium jest tak jakby do ochrony. Generalnie sojuszników mamy tutaj po całym mieście porozrzucanych. O, chyba już się zaczęło. Ciekawe, jak ktoś zginie. Dobra, auto aim na normalnym poziomie działa, czyli na tym pierwszym. Mamy dwudziestu dwóch na razie napastników. Fajnie, że to jest napisane. I fala pierwsza. Jeszcze jeden tam gdzieś biega. Dobra, czyli falę mamy ukończoną. Do torby możemy chyba normalnie przechodzić, więc to jest spoko. Jak chodzi oczywiście o toniki albo jedzenie. I co, mamy czekać czterdzieści sekund. Teraz nie możemy jakoś pominąć? No to dobra, czekamy w takim razie. Ciekawe, jak ktoś zginie, to coś się z nim stanie. Czy po prostu jeden musi uciągnąć do końca fali i wtedy go respi, czy po prostu już nie gra do końca gry. Dobra, się zastanawiam, co tu właśnie ten gościu robi, do kogo on strzela. W ogóle tam też są strzały, a napastników przecież nie ma.
Dobra, mamy trzydziestu dwóch. W pierwszej fali nie wiem ile było, ale podobnie. Dobra, teraz chyba z tamtej strony idą. Nie wiem, z czego gościu strzela, ale dość głośno to jest. Strzelba i Carcano chyba najlepsza do tego trybu. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ale każdy ma swoje preferencje. No niestety wszystkich się sojuszników nie da uratować. Okej, fala zakończona. Dobra, mamy trzecią falę, czterdziestu agresorów. Dobra, zajmę się lepiej tą stroną. Jak gościu tam czyści. I ważna rzecz, że nie można ich ograbiać. Tych bandytów. No i w sumie exp na razie też się nie pojawia. Więc zobaczymy wszystko na podsumowaniu. No tak, pozostało ośmiu z dziesięciu sojuszników. Czyli nasi padają. Jeszcze siedmiu żyje. Ciekawe, czy potem jest właśnie wpływ na nagrodę, jak chodzi o sojuszników, którzy przetrwali. Dobra, jeszcze dwóch. Okej, wszyscy. O, damy radę ich opatrzeć. Czyli możemy do każdego podejść i go opatrzeć, co zwiększa nam prawdopodobieństwo, że przeżyją. Spoko. Oni są wtedy zaznaczeni tak na złoto. Jeśli oczywiście o czymś tutaj zapomniałem albo przeoczyłem w tym trybie, to dajcie znać w komentarzu. Dobra, jakiś level po prostu idzie, znaczy doświadczenie, bo już się przepustka sama nabija. Czym kolejna fala, tym więcej wrogów, czyli standardowo bym powiedział. O, już na koniach się pojawiają. Dobra, żeby nie zginąć tylko, bo będzie lipa. E, aha, dobra, podniosłem sobie serduszko. Ciekawe, jak wyglądają fale na trudniejszym poziomie trudności. Na pewno właśnie na jakichś tam streamach będę właśnie z widzami grał w ten tryb, bo chyba warto i fajny jest ten tryb, mi się podoba generalnie. Dobra, i ostatni. Powinno jeszcze pisać, ile jest generalnie wszystkich fal, bo teraz będzie piąta. No i właśnie, czy da się czyścić broń? Aha, ona się tak jakby nie zużywa, to ciekawe. No i mamy piątą falę.
O kurde, o kurde, co tu się dzieje? O nie, gościu zginął. Mój sojusznik. Nie jest dobrze. No, miałem już mu pomóc. Czyli wszystko zależy teraz ode mnie. Tak zakładam. Dobra, trzeba coś sobie zjeść w takim razie. Bo już tutaj nie ma zabawy. O, o, co to było? Tak jakby snajper. I trzech. Wow! <laughs> Ale gościu podskoczył. Dobra, jeszcze jeden. Dobra, gościu. Sojusznik wstał. Czyli odradzamy się po fali, okej. Dobra, jest tu jakaś amunicja? Okej, jest, super. Dobra, mamy szóstą falę. Kurczę, dużo ich. Tych fal, znaczy się. Dobra, możemy też otwierać skrzynki z amunicją podczas fali. Tylko nie wiem, jaka to jest amunicja, bo nic mi nie dodaje. Chyba że zwykła to jest. Ojejku, to byłoby smutne. Z maczetami, kurczę. Dobra, jeszcze jeden sojusznik żyje. Jeden obywatel. Dziwne, że szeryfa nie ma. No ale cóż. Dobra, sojuszników już nie ma. Poginęli wszyscy. Jeszcze gościu opuścił sesję, no nie. Fala ukończona. Szósta. No to jestem sam. Więc ciekawie. Dobra, to jest amunicja zwykła. Dobra, butelkę ognistą mam, to mi się przyda. Dynamit też jest. No i mamy siódmą falę. Nie da się w banku zabarykadować albo coś? Do stajni można iść. Dobra, idziemy do stajni, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Z dwóch stron mogą wejść, tak? Okej. Jest tu jakaś drabina na górę? Chyba nie ma. Obrona stajni. Szkoda, że tu nie ma jeszcze karabinku Maxim w stajni właśnie. Jakby gracz tam był? O nie. Dziwny pasek zdrowia. O, o, to jest jakiś gościu, jakiś koksu.
Bo ma pasek życia. Dobra, na razie moja taktyka się spisuje idealnie. Dobrze, że tyłem nie wchodzą, bo byłaby lipa. Kurde, gość jest twardy. Może to jest finalna już fala. On jest chyba w tej zbroi. Generalnie już to trwa chyba z pół godziny. Oho, zbliża się chłop. Dobra, zabity. Jeszcze trzydziestu chłopa. No nie, i mnie zabili. Ajajaj. Ze snajperki mnie zabili. I co teraz? I co, mówicie, że pół godziny poszło na marne wszystko? Chyba, że opuść misję, powtórz misję, dobra, powtórz misję. Jak to była ostatnia fala, to ja nie wiem. Aha, czyli jestem sam i muszę zacząć od początku i nie mam amunicji. No to zabawnie. Dobra, to nic. W takim razie odpuszczę. Dobra, więc tak się prezentuje ten tryb do broni. Teraz pytanie, czy jest skończona liczba fal, czy nie. Tego nie wiem. Ale na pewno, jak mówię, pogramy w ten tryb na live'ach z widzami. Żeby też nie było znowu takiej sytuacji, że gościu jakiś wyjdzie i będę się strzelał sam. Bo to już troszeczkę mniejsza zabawa. I w sumie nie wiem, czy mi dodało, czy mi nie dodało jakiś sztabek złota. Być może coś mi dodało, bym musiał sprawdzić. Jak po prostu mi coś dodało, to dodam właśnie jakiś tam napis do filmu i tyle. Właśnie montuję odcinek i sobie podliczyłem, ile dostałem właśnie po zagraniu tego trybu. I wyszło mi, że dostałem prawie dwie sztabki złota oraz dwieście dziesięć dolarów. Więc ciekawi mnie to, czy to po prostu jest za pierwsze zagranie tego trybu, czy po prostu tak cały czas będzie. Jak cały czas tak będzie i tyle się będzie dostawało, no to w sumie można powiedzieć, że ten nowy tryb to jest tak jakby nowe El Dorado. Do zarabiania złota, jak i dolarów. Więc to tyle, jak chodzi o dogrywany komentarz. Więc to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się ten nowy tryb podoba. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.